W ostatnim wideo stworzyliśmy credit note dla naszego klienta, pana Lannistera. Pan Lannister niestety nie do końca zrozumiał nasze intencje, więc poprosił, żebyśmy wysłali mu statement, czyli wykaz tego, co już zapłacił, czego jeszcze nie zapłacił, co jest nam winien. I dzisiaj właśnie zajmiemy się wysłaniem takiego statementu do naszego klienta. W tym celu wejdziemy w listę naszych kontaktów, następnie w All Contacts, w wyszukiwarce wpiszemy Lannister, klikamy na pana Lannistera i na tej stronie widzimy, co tu się działo w ostatnich dniach. Były stworzone dwa rachunki dla pana Lannistera, jeden z numerem zero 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 dwa, drugi z numerem trzysta jeden. Ten z numerem trzysta jeden został skasowany poprzez credit note, natomiast nasz rachunek z numerem zero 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 dwa został pomniejszony przez nasze kolejne dwa credit notes, każdy z nich na sto funtów. Zatem co teraz zrobimy? Wejdźmy w opcję, następnie Send Statements. Statement nasz chcemy wysłać na dzień trzydziestego sierpnia. Wybierzmy trzydziestego sierpnia, klikamy Update i statement ten pokazuje nam, że pan Lannister jest nam jeszcze winien czterysta funtów. Chcemy sprawdzić Activity, wracamy do Activity. Na dzień trzydziestego sierpnia od pierwszego czerwca klikamy Update i oto co się działo w ostatnich trzech miesiącach. pierwszego czerwca pan Lannister jeszcze nie był naszym klientem, natomiast później został dla niego wystawiony pierwszy invoice. Został również wystawiony drugi invoice, czyli rachunek, który tak naprawdę został wyzerowany, ponieważ jeden z tych rachunków tego samego dnia został wysłany do pana Lannistera podwójnie, a w międzyczasie jeszcze daliśmy panu Lannisterowi książki warte sto funtów i dodatkowy dyskont w wysokości stu funtów. Zatem na koniec sierpnia pan Lannister cały czas nam jest winien czterysta funtów. I taki oto statement możemy albo wydrukować w P D F-ie, albo wysłać e-mailem bezpośrednio do naszego klienta. Dzięki takiemu statementowi nasz klient będzie miał obraz tego, co się działo w ostatnich trzech miesiącach na jego rachunku.